Wejdę, ale róża wielka, ty.
O!
To ten sam chyba, do pary.
Nie, nie, nie jest do pary.
Stój.
O kurwa.
Dwunastak.
Ja.
Ale ładny, ja pierdolę, ty. Ja pierdzielę.
No i jeszcze jedno znowu.
Stój.
O, prawy!
Prawy. Daj, podnieś go. To, to takie coś znaleźliśmy jeszcze usmaczkę.
O kurwa!
Ale tyka wielka, ja pierdzielę.
Ze trzy kilo.
Ale wielka.
Od razu ci to mówię.
I dzisiaj już mamy z kolegą czwartą sztukę. Czwarta sztuka, kurde. Czwarta sztuka jednego dnia. O kurde. Ma z dwa i pół kilo na pewno. Ładny. Już chyba zarys. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zarys szesnastaka. Kurde. Taka brzydka pogoda, deszcz leje. A tutaj takie cuda w lesie są.